Hej ciasteczka, dzisiaj robię sernik Cheerios. To sernik na zimno, na spodzie ciasteczkowym, z Cheeriosami owsianymi, więc zdrowie, samo zdrowie na talerzu. Próbujcie, róbcie ekstra, ekstra ciasteczko. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę. Tak wygląda po rozkrojeniu. Jest jeszcze świeżutkie, pyszne, mięciutkie. Będzie się działo jeszcze w lodówce, ale teraz spałaszuję zaraz ten kawałek. W ostatnim odcinku nuciłam piosenkę i zgadliście bezbłędnie, było tyle komentarzy, że wybrałam aż pięć osób. No i jako pierwsi zgadli Do Not Ask, Foxia, Facepalm, Wiktor i Karino K. Zmiksujemy teraz ciastka na drobniutko, sto pięćdziesiąt gramów ciastek owsianych i pięćdziesiąt gramów Cheeriosów owsianych. Wszystko zdrowe, owsiane, pyszne. No zaglądam, jeszcze troszkę są za duże kawałki, więc jeszcze raz to zrobię. Robię to na raty. Tutaj rozpuściłam sobie dziesięć gramów masła. Do tego dodaję białej czekolady, tak trzydzieści gram. Tak troszkę osłodzę, bo te Cheeriosy są niesłodkie, są owsiane. Nie wiem, czy przeczytałam, czy bez cukru, ale jak próbowałam, <laughs> są niesłodkie. Damy trochę czekoladki do spodu. Rozpuszczamy, mieszamy. O, fajnie, już się, już się topi. Trochę mi rękawek opala. <laughs> Muszę poprawić. O, dobra, zaraz będzie. No może za chwilę. Jeszcze chwilkę. To na małym ogniu, żeby nie przypalić, a żeby się... Ja sobie to wcześniej rozpuściłam. Tak, już będzie za chwilkę. No, nie chcę, nie chcę na takim, bo to też nie chcę mieć gorące. Masło mi się chwilę wcześniej rozpuściło. Ten. O, dobra. Ładnie? Rozpuściło się? No, jeszcze gdzieś tam my i tu gdzieś mi goni jeszcze biała czekoladka. Dobra, wlewamy to do ciasteczek rozkruszonych. Wszystko. O, one cieplutkie to też. Mieszamy. Robimy masę ciasteczkową. Tak, i przygotujemy zaraz. A jeszcze tu wygrzebiemy wszystko. Dobra. Mm, fajnie. Tak, już widzicie, ugniata się super. Zaraz wyłożymy ją na... Gdzie moja tortownica? Mhm, już ją widzę, już ją zlokalizowałam. Zaraz wracam. Wymieszałam dokładnie, tu gdzieś od spodu nie było suche. To musi wszystko kleić ładnie. Tortownica średnicy dwadzieścia cztery centymetry. Wykładamy masą ciasteczkową. O, ubijam, będzie jak to idzie ekstra. Wszystko wyłożyłam. Ugniatam. Gdzieś rozwalam po tej kuchni. Tak mi jakoś, oj kurczę. Dobrze.
Na chwilę do lodówki, bo zajmiemy się masą serową, więc mamy czas, a to troszkę jest takie trochę ciepłe. Dobra, do lodówki. I teraz przygotowuję serki Philadelphia śmietankowe w ilości dziewięćset gramów. Proszę, dokładamy. Tak. I jeszcze nam zostało jedno pudełeczko. Do serka dodaję sto dwadzieścia gramów cukru pudru i miksuję. Dodaję dwieście mililitrów śmietanki kremówki do serka i dalej miksuję. Przygotowałam sok wyciśnięty z pomarańczy jednej. Akurat pięćdziesiąt mililitrów potrzebuję i tyle tu mam. I skórkę z otartej właśnie jednej pomarańczy. Jak pachnie! Mmm, pysznie! Zaraz. I teraz dodajemy to wszystko do sera i miksuję. Jedną galaretkę pomarańczową rozpuściłam w trzy czwarte szklanki wody i ona już jest taka tężejąca i będę dodawać do sera i miksować. Ale pyszna masa, ja! Jaki pycha! Normalnie, wow! Łyżkami by się jadło. No, wykładamy to na spód ciasteczkowy. Mhm. A, a jaka, jaki śliczny kolor, taki ecru. No, zabarwiła mi to galaretka trochę i ten sok pomarańczowy. Skórkę pomarańczową, widzicie? Samo zdrowie. Płatę, cheeriosy owsiane, pomarańcza. Wow. No, już fajnie tężeje, ładnie go rozprowadzę równiutko. Postaram się, żeby było pięknie. Tak, wszystko. Jeszcze tu trochę nie wygarnęłam. Tak. O. Fajnie się rozprowadza. Zobaczcie, no, no nie, no on jest idealny. Jest tak gładki, tak śliczny. A kolorystycznie faktycznie lubię taki kolor. Chyba sobie taką kuchnię zrobię ekri. Kiedyś tak sobie myślałam, że te fronty muszę zmienić. Taka wanilia, czy to taka, no, taka lekka. O. Sernik ląduje w lodówce, najlepiej na całą noc. Teraz dochodzimy do dekoracji. Serniczek siedział tak dwie godziny. On będzie siedział całą noc, ale jak ma być sernik Cheerios, no to będziemy układać. Zaczynamy od środeczka i dookoła. <laughs> No to, no to powodzenia, Renatko. Zejdzie ci to do rana. Jak będziesz układała. <laughs> Tyle kółeczek. A słuchajcie, nie dam wam tego zadania. O, już mi się gdzieś tam źle uderzyło. Kiedyś wam dałam zadanie, a możecie liczyć od razu, to będziecie wiedzieć. Może napiszecie w komentarzu, ile tych kółeczek ułożę na całym torcie. Jak będziecie podglądać, uważnie śledzić mnie tutaj, to myślę, że dacie radę. A ja myślę, że też dam <laughs> radę, tylko się troszkę pobawię. A widzicie? No popatrzcie, jakie wybrakowane. Jedne są grubsze, jedne są cieńsze. Zauważyliście to? No właśnie. I jedne większe. O, będę wybierała chyba te większe, wtedy mi pójdzie szybciej.
No ile to robiłam? Dwie minuty? Tyle zrobiłam. Zobaczcie, ile jest. Jest ich już mnóstwo. Dobrze, że mam całą miskę. Nie wykorzystam tego wszystkiego. Ale, ale zejdzie mi trochę, więc ja tutaj w kuchni postoję. Fajnie, cieplutko. Nie wiem, czy Maciek wam pokazał. Mam żółte hiacynty. Chciałam te hiacynty. I mąż mój wykrył i dostałam na walentynki żółte. Nie czerwone, ale żółte, bo to są moje ulubione. Piękne są. Słuchajcie, później wylądują w ogródku i będą kwitły. I tylko właśnie się zastanawiam, bo miałam chyba dwa takie hiacynty. Potem sadziłam te cebule do ogrodu i nie wiem, czy one zmieniły kolor, bo w sumie nie miałam żółtych. Raz chyba mi się udało na Wielkanoc trafić. Rzadko są takie hiacynty żółte. No a Cheeriosy już teraz są dostępne w sklepie. Spokojnie możecie kupić i robić serniczki. No, dużo już? Dużo! Zobaczcie, jakie one są malutkie, tylko ja nie sądziłam, że to aż takie małe jest. <laughs> Dobra, bawimy się dalej. No tu już jest mnóstwo tego. Przecież tego nie policzycie. Tak może ja też nie będę się bawić w liczenie. Ale szacunkowo ile myślicie, że tutaj mogłabym tego ułożyć? Ja myślę, że z tysiąc. No może nie, może przesadziłam. Ale oczywiście już zjadłam kilka, no bo przecież jak żeby inaczej. Jak mi tam się gdzieś krzywo. Ale najgorsze, że właśnie są one różnej wielkości, ale nie chcę się już wybierać i dobierać wszystkie takiej samej. Trudno. Będzie tutaj naprawdę urozmaicone, bo nie mam siły na jeszcze jedną selekcję. Wiecie co? Powiem wam, że to jest męczące. To trzeba tak dobrze, że się to klei. Jakby mi to spadało, układam teraz boki. Po dwie, bo już nie mam już nawet chyba cierpliwości. Też nie, no jeszcze mam cierpliwość, ale zobaczymy, na ile mi jej starczy. Już trochę ubywa. Piękny torcik Cheerios gotowy! Słuchajcie, rewelacja, schowałam go pod płatkami. Będziemy rozkrawać, próbować. Pozdrawiam ciasteczkowo do następnego odcinka.